I was just so caught up in what I felt like God was telling me to do, and it was being successful.
Byłam tak pochłonięta tym, co wydawało mi się, że Bóg każe mi robić, i odniosłam sukces.
I never called myself into ministry.
Nigdy sama nie powołałam się na służbę, ale to Bóg powołał mnie, gdy miałam 18 lat, do głoszenia Ewangelii.
God called me when I was 18 years old to preach the gospel.
We're all on a different path because no two paths are alike.
Wszyscy jesteśmy na różnych ścieżkach, bo nie ma dwóch takich samych ścieżek, ale Bóg prowadzi nas wszystkich drogą do zwycięstwa.
But God's got us all on the road to victory.
Yours truly is preaching 3 services at ISB Church on Mother's Day.
W Dniu Matki wygłaszam 3 kazania w południowym kościele baptystów.
I'm doing Mother's Day too.
Ja też głoszę w Dzień Matki. Vicky, proszę, nie mów tego nikomu.
Vicky, let's please don't tell anyone this.
Countless churches have given in to the pressures of feminism and allowed women to preach and be pastors.
Niezliczone kościoły poddały się naciskom feminizmu i pozwoliły kobietom głosić kazania oraz być pastorami.
The question is, why would God be against women pastors?
Pytanie brzmi, dlaczego Bóg miałby być przeciwny kobietom i jako pastorom?
Why women are not allowed to preach in the church?
Dlaczego kobietom nie pozwala się głosić kazań w kościele, jeśli kobieta uważa, że ma dar głoszenia kazań?
And if a woman feels that she has the gift of preaching, why isn't she allowed to preach?
Dlaczego nie pozwala się jej głosić?
Thanks.
The answer is actually very simple, because the Bible is clear that the office of pastor and elder is reserved for men.
Odpowiedź jest właściwie bardzo prosta. Ponieważ Biblia wyraźnie mówi, że urząd pastora i starszego jest zarezerwowany dla mężczyzn.
1 Timothy chapter 2 and verse 12.
Pierwszy list do Tymoteusza 2,12.
I do not permit a woman to teach or exercise authority over a man.
Nie pozwalam zaś kobiecie nauczać ani mieć władzy nad mężczyzną, lecz aby trwała w cichości.
Rather, she is to remain quiet. So, because the Bible says so.
Więc dlaczego?
And that's it.
Dlatego, że tak mówi Biblia i tyle.
God created men and women to be different, and one major purpose of this difference between men and women is to illustrate the gospel, to illustrate the relationship between Jesus and the church.
Bóg stworzył mężczyzn i kobiety, aby się różnili, a jednym z głównych celów tej różnicy między mężczyznami i kobietami jest zilustrowanie Ewangelii. Zobrazowanie relacji między Jezusem a Kościołem.
So when churches eliminate the concept of male headship and say men and women should have the exact same roles in marriage and in the church, these churches are distorting the gospel itself, which is the central message of Christianity.
Kiedy więc kościoły eliminują koncepcję męskiego zwierzchnictwa i mówią, że mężczyźni i kobiety powinni mieć dokładnie takie same role w małżeństwie i w Kościele, to wypaczają samą Ewangelię, która jest głównym przesłaniem chrześcijaństwa.
And if we are walking in the midst of a culture that denies true manhood and denies true womanhood, several things will inevitably follow.
Jeśli poruszamy się pośród kultury, która neguje prawdziwą męskość i neguje prawdziwą kobiecość, nieuchronnie pojawi się kilka rzeczy.
One of those things that will follow is this.
Jedną z tych rzeczy, które z tego wynikną, będzie to, według Efezjan rozdziału 5, małżeństwo ma być obrazem związku pomiędzy Jezusem Chrystusem i Jego Kościołem.
According to Ephesians chapter 5, marriage is designed to be a picture of the relationship between Jesus Christ and his church. So if the Bible tells us what a man is and what a woman is, and the Bible tells us what marriage is, and marriage is a glorious earthly representation of a heavenly relationship between Christ and his church, and I decide not to listen to that, but instead, based on my culture that rejects God, I redefine manhood so that it's sissified.
Więc jeśli Biblia mówi nam, kim jest mężczyzna i kim jest kobieta, i mówi nam, czym jest małżeństwo, a małżeństwo jest wspaniałą ziemską reprezentacją niebiańskiego związku pomiędzy Chrystusem i Jego Kościołem, a ja decyduję się tego nie słuchać, ale zamiast tego w oparciu o moją kulturę, która odrzuca Boga, przedefiniowuję męskość tak, że staje się ona zniekształcona.
I redefine womanhood so that it's no longer about being a woman, but a man who happens to be biologically capable of having children.
Zmieniam definicję kobiecości tak, że nie chodzi już o bycie kobietą, ale mężczyzną, który jest biologicznie zdolny do rodzenia dzieci.
I redefine marriage so that we sort of negotiate for ourselves a better understanding and the creator of the universe.
Zmieniam definicję małżeństwa tak, że niejako negocjuję lepsze zrozumienie małżeństwa niż Stwórca Wszechświata.
Now what I'm doing is marring the picture of the relationship between Christ and his church, and the word of God is being dishonored, being defamed.
I to, co robię, niszczy obraz relacji między Chrystusem a Jego Kościołem, a Słowo Boże jest hańbione i zniesławiane.
And we can't have that.
In Titus chapter 1, where Paul lists the qualifications for elders, Paul says that elders should be the husband of one wife, and he uses the masculine pronoun Implying that the role of elder
W liście do Tytusa w rozdziale 1, gdzie Paweł wymienia kwalifikacje dla starszych, mówi, że starszy powinien być mężem jednej żony i używa zaimka męskiego on.
Sugerując, że rola starszego w kościołach jest zarezerwowana dla
in churches is restricted to men.
Man, where's your passage?
mężczyzn.
Your passage is in Titus chapter 1.
Człowieku, gdzie jest dany fragment? Ten fragment jest w rozdziale 1 listu do Tytusa.
That's the list for young men.
Tam jest lista dla młodych mężczyzn.
But I know there's some sophisticated women here.
I tak, wiem, że są tu jakieś wykształcone kobiety, które mówią, chwileczkę, to nie jest lista dla mężczyzn, to jest lista dla pastorów, to jest lista dla starszych.
And you say, wait a minute, that's not the list for men. That's actually the list for pastors. That's the list for elders. Yeah, I know. But it's also the list for men.
Tak, wiem, ale jest to również lista dla mężczyzn.
Well, no, it's not the list for men because it's the list for pastors and elders.
No nie jest to lista dla mężczyzn, ponieważ jest to lista dla pastorów i starszych.
Let me give you three reasons why this list is actually the list for all men.
Pozwól, że podam ci trzy powody, dla których ta lista jest listą dla wszystkich mężczyzn.
Here's three reasons.
Oto trzy powody.
Reason number one, my weakest reason.
Powód numer 1, mój najsłabszy.
Reason number one, no list in Titus chapter 2.
Powód numer 1, brak listy w drugim rozdziale Tytusa.
I said it was my weakest reason, but it's a reason.
Powiedziałem, że to jest mój najsłabszy powód, ale to jest powód.
There's no list in Titus chapter 2, so there's got to be one somewhere, right?
Nie ma listy w drugim rozdziale Tytusa, więc gdzieś musi być, prawda?
Here's my second reason. Pastors are called in 1 Peter chapter 3, chapter 5 and verse 3, to be examples to the flock.
Oto mój drugi powód. Pastorzy są powołani w pierwszym liście Piotra, rozdziale 5 i wersecie 3, aby być przykładem dla stada.
Let me ask you a question. How can a pastor be an example to the flock if he has a list of qualifications that don't relate to the rest of the flock?
Pozwólcie, że zadam wam pytanie. Jak pastor mógłby być przykładem dla trzody, jeśli miałby listę kwalifikacji, które nie odnosiłyby się do reszty trzody?
Pastors, I want you to be an example to the flock, but what I want you to be is something the rest of the flock is not called to.
Pastorzy, chcę, abyście byli przykładem dla trzody, ale chcę, abyście byli czymś, do czego reszta trzody nie jest powołana.
The office of the elder. Paul says, you know, when he's talking about the elder, he must be the husband of one wife.
Paweł mówi o starszym, że musi być mężem jednej żony. Mówi o mężczyźnie, prawda?
He's talking about man, okay? That office is exclusively for men.
Ten urząd jest przeznaczony wyłącznie dla mężczyzn, to jest urząd pastora, nauczyciela.
That's the office of the pastor teacher. So if the office is exclusively for men, and the Bible is very clear that women are not to teach or exercise authority over men, there's absolutely no room for women to be in that office or to exercise that authority in the church.
Jeśli więc ten urząd jest przeznaczony wyłącznie dla mężczyzn, a Biblia wyraźnie mówi, że kobiety nie powinny nauczać ani sprawować władzy nad mężczyznami, to nie ma absolutnie miejsca dla kobiet na ten urząd, ani na sprawowanie tej władzy w kościele.
For many, the idea of male headship and women submitting to male headship in the context of families and churches is an offensive and distasteful idea.
Dla wielu idea męskiego zwierzchnictwa w odniesieniu do kobiet podporządkowujących się męskiemu zwierzchnictwu w kontekście rodzin i kościołów jest obraźliwa i niesmaczna.
The rise of feminism has indoctrinated the majority of the population into thinking that headship and submission must be inherently abusive and problematic.
Rozwój feminizmu zindoktrynował większość społeczeństwa w przekonaniu, że zwierzchnictwo i uległość muszą być z natury krzywdzące i problematyczne.
However, Scripture is clear about God's perfect design for men and women.
Jednakże Pismo Święte jasno mówi o doskonałym planie Boga dla mężczyzn i kobiet.
This week, I want to talk to you as though I were talking to my 12-year-old son.
W tym tygodniu chcę z wami rozmawiać tak, jakbym rozmawiał z moim 12-letnim synem i chcę wam powiedzieć, że to jest podstawa, że tak mówi Pismo Święte.
And I want to tell you, men, this is the baseline. This is what the scripture says she must be.
Jaka kobieta musi być?
And we're going to talk about one thing, really, and one thing only.
Będziemy rozmawiać tylko o jednej rzeczy, naprawdę tylko o jednej i chcę to powiedzieć tutaj, na samym początku, ponieważ się nie boję.
And I want to just get it right out here, right in the beginning, because I ain't scared. She must be submissive, period.
Kobieta musi być uległa. Kropka.
She must be submissive.
Musi być uległa.
Several different areas, several different dimensions, but the bottom line is she must be submissive.
W kilku różnych obszarach, w kilku różnych wymiarach, ale najważniejsze jest to, że musi być uległa.
We don't like that word. I'm really not worried about whether or not you like it.
Nie lubimy tego słowa, ale tak naprawdę to nie martwię się to, czy wam się ono podoba, czy nie.
I told you before, I don't write the mail, I just deliver it.
Już wam mówiłem, ja nie piszę listów, ja je tylko dostarczam.
I'm not worried about whether or not you like it. I'm worried about whether or not it's in the text.
Nie martwię się o to, czy to ci się podoba, czy nie, ale czy jest to w tekście.
If Scripture is clear about God's design for men and women concerning headship and submission, and it certainly is, then rejecting what God has clearly revealed about headship and submission is serious rebellion to God Himself.
Jeśli Pismo Święte jasno mówi o Bożym planie dla mężczyzn i kobiet w odniesieniu do zwierzchnictwa i uległości, a tak jest, to odrzucanie tego, co Bóg jasno objawił na temat zwierzchnictwa i uległości, jest poważnym buntem wobec samego Boga.
And if it's in the text and we don't like it, then we have two choices.
Jeśli tak jest w tekście, a nam się to nie podoba, to mamy dwa wybory.
We can either say, God, I know that you know enough to put the earth exactly where it needed to be, far enough from the sun so that we don't fry, but close enough so that we don't freeze.
Możemy powiedzieć, Boże, wiem, że wiesz wystarczająco dużo, aby umieścić ziemię dokładnie tam, gdzie powinna być, czyli wystarczająco daleko od słońca, abyśmy się nie usmażyli, ale wystarczająco blisko, abyśmy nie zamarzli.
I appreciate that, God.
Doceniam to, Boże.
I appreciate that you gave the earth enough mass so that gravity would keep us here, but not too much so that it wouldn't crush us.
Doceniam, że dałeś ziemi wystarczająco masy, aby grawitacja nas tu utrzymała, ale nie za dużo, aby nas nie zmiażdżyła.
Thank you very much, God.
Dziękuję Ci bardzo, Boże.
God, I know that you know how to make the seasons come exactly when they're supposed to come, and you keep this thing balanced just like it's supposed to be.
Boże, wiem, że wiesz, jak sprawić, by pory roku przychodziły dokładnie wtedy, kiedy powinny i że utrzymujesz tę równowagę tak, jak powinna być.
I appreciate all of that.
Doceniam to wszystko.
I I appreciate that every cell in my body was designed to work properly so that I could live and breathe and move and have my being.
Doceniam to, że każda komórka mojego ciała została zaprojektowana tak, by działać prawidłowo, dzięki czemu mogę żyć, oddychać, poruszać się i mieć swoje istnienie, ale w kwestii uległości jesteś szalony.
However, on this submission thing, you're crazy.
As Christians, we are to submit to all that God has revealed, even when we at first don't like it.
Jako chrześcijanie mamy się podporządkować wszystkiemu, co Bóg objawił, nawet jeśli początkowo nam się to nie podoba.
We should seek to conform our thinking to God's revelation and to understand why God's design for men and women, having different roles, is both God-glorifying and praiseworthy.
Powinniśmy starać się dostosować nasze myślenie do Bożego objawienia i zrozumieć, dlaczego Boży zamysł, aby mężczyźni i kobiety pełnili różne role, jest zarówno chwalebny, jak i godny pochwały.
Choice number two, God, when there's a disagreement between you and my culture, let God be true and every man a liar.
Wybór numer 2. Boże, kiedy nie ma zgody między Tobą a moją kulturą, niech Bóg będzie prawdą, bo każdy człowiek jest kłamcą.
That's choice number two. The unfortunate reality, we are so wed to this godless culture that we rarely make choice number two.
To jest wybór numer 2. Niestety jesteśmy tak związani z tą bezbożną kulturą, że rzadko dokonujemy wyboru numer 2.
The problem is that many have bought into the lies that feminists propagate, when the reality is that feminists are both unhappy and wrong.
Problem polega na tym, że wiele osób dało się nabrać na kłamstwa głoszone przez środowiska feministyczne, podczas gdy w rzeczywistości feministki są zarówno nieszczęśliwe, jak i nie mają racji.
I want you to hear this tonight, ladies. The feminist movement has sold you a bill of goods.
Chcę, żebyście to dziś usłyszały, drogie panie. Ruch feministyczny sprzedał wam towar.
A bunch of unhappy, miserable women have told you that this whole submission thing is a crock and that marriage in and of itself is by its very nature oppressive to women.
Banda nieszczęśliwych, nieszczęsnych kobiet powiedziała wam, że cała ta sprawa z uległością to katorga i że małżeństwo samo w sobie jest z natury opresyjne dla kobiet. Mówią wam to, bo same nie mają mężczyzny.
They tell you that because they ain't got no man.
Let's take a look at numerous passages that are clear about God's design for men and women, for headship and submission.
Przyjrzyjmy się licznym fragmentom, które jasno mówią o Bożym przeznaczeniu mężczyzn do przewodnictwa i kobiet do podporządkowania się.
Ephesians chapter 5.
List do Efezjan, rozdział 5.
Now let's look at verses 22 to 24 when it talks to women.
Spójrzmy teraz na wersety od 22 do 24.
See how much space that covers.
Ile mówią o kobietach? Zauważ, ile miejsca to zajmuje.
That ain't right. Let's read it.
Przeczytajmy. Żony, bądźcie poddane swoim mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła.
Wives, be subject to your own husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ also is the head of the church, he himself being the Savior of the body.
Jest on też zbawicielem ciała, jak więc Kościół poddany jest Chrystusowi, tak też żony swoim mężom we wszystkim.
But as the church is subject to Christ, so also the wives ought to be to their husbands in everything.
Next, Colossians chapter 3.
Następnie list do Kolosan 3.
If you didn't like that, turn with me to the right.
Jeśli to ci się nie spodobało, spójrz na trzeci rozdział listu do Kolosan, werset 18.
Look at Colossians chapter 3 and verse 18. Maybe you like that one better.
Może to spodoba ci się bardziej.
Colossians 3:18.
Żony, bądźcie poddane swym mężom, jak przystoi w Panu.
Wives, be subject to your husbands as fitting in the Lord.
Next, 1 Peter chapter 3.
Następnie pierwszy list Piotra, rozdział 3.
Don't like that one either? Turn to the right.
Nie spodobał ci się też ten tekst?
Look at 1 Peter chapter 3.
Spójrzmy na pierwszy list Piotra, rozdział 3.
Maybe this will feel better.
Może to będzie lepsze.
1 Peter chapter 3.
Trzeci rozdział pierwszego listu Piotra.
Let's get there. Look at those first six verses.
Przejdźmy do niego. Spójrzmy na pierwsze 6 wersetów.
This is for all those of you who say, yeah, that's great.
To jest dla tych wszystkich z was, które mówią, tak, to świetnie, podporządkuję się mu, jeśli będzie.
I'll submit to him if he's whatever. 1 Peter chapter 3. In the same way, you wives be submissive to your own husbands, so that even if any of them are disobedient to the word, they may be won without a word by the behavior of their wives, as they observe your chaste and respectful behavior.
Podobnie żony, bądźcie poddane swoim mężom, aby nawet ci, którzy nie wierzą słowu, przez postępowanie żon zostali pozyskani bez słowa. Widząc wasze czyste, pełne bojaźni postępowanie, niech waszą ozdobą nie będzie to, co zewnętrzne, zaplatanie włosów, obłożenie się złotem lub strojenie w szaty, lecz ukryty wewnętrzny człowiek w niezniszczalnej ozdobie łagodności i spokoju ducha, który jest cenny w oczach Boga.
Your adornment must not be merely external, braiding the hair, wearing gold jewelry, and putting on dresses, but let it be the hidden person of the heart with the imperishable quality of a gentle and quiet spirit, which is precious in the sight of God. For in this way, in former times, the holy women also, who hoped in God, used to adorn themselves, being submissive to their own Just as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, and you have become her children if you do what is right without being frightened by any fear.
Tak bowiem niegdyś przyozdabiały się święte kobiety, pokładające nadzieję w Bogu, będąc poddane swoim mężom. Tak też Sara była posłuszna Abrahamowi, nazywając go Panem. Jej córkami jesteście wy, jeśli tylko dobrze czynicie i nie dajecie się niczym zastraszyć.
Amen.
Amen, alleluja, chwała Panu.
Hallelujah. Praise the Lord.
One objection to the concept of headship and submission is that it makes women inferior to men.
Jednym z zarzutów wobec koncepcji zwierzchnictwa i uległości jest to, że czyni ona kobiety gorszymi od mężczyzn, ale nie ma nic bardziej mylnego.
However, nothing could be further from the truth. Just because God created men and women to have different roles in the church and in the family does not at all mean that men and women have different value before God.
To, że Bóg stworzył mężczyzn i kobiety do pełnienia różnych ról w Kościele i w rodzinie, wcale nie oznacza, że mężczyźni i kobiety mają inną wartość przed Bogiem.
It is about order, not about value.
Tu chodzi o porządek, a nie o wartość.
First thing I want you to understand is that it is about order, not about value.
To jest pierwsza rzecz, którą chcę, żebyście zrozumieli.
God's not saying men are more important than women, therefore men are going to be ahead in this relationship and women are going to submit to the men.
Bóg nie mówi, że mężczyźni są ważniejsi od kobiet, dlatego to mężczyźni mają być głową w tej relacji, a kobiety mają się podporządkować mężczyznom.
It's not what he's saying.
To nie jest to, co On mówi.
It is about order.
Chodzi o porządek.
I told you a couple of weeks ago, anything with two heads is a monster.
Mówiłem wam kilka tygodni temu, że wszystko, co ma dwie głowy, jest potworem.
Amen. It is about order.
Chodzi o porządek.
God created men to have headship in marriage and for men and women to have dominion over creation, which includes animals.
Bóg stworzył mężczyzn, aby byli zwierzchnikami w małżeństwie oraz aby mężczyźni i kobiety panowali nad stworzeniem, w tym nad zwierzętami.
However, the fall involved the serpent, an animal, deceiving the woman, and the woman getting the man to eat the fruit, which was an inversion of God's created order.
Jednak upadek polegał na tym, że wąż zwierzę zwiódł kobietę, a kobieta nakłoniła mężczyznę do zjedzenia owocu, co było odwróceniem stworzonego przez Boga porządku.
I want you to look at something real quick.
Chcę, abyście szybko przyjrzeli się temu, jak ważny jest ten porządek.
Here's the importance of that order. Look back with me in Genesis chapter 3.
Zajrzyjcie do 3 rozdziału Księgi Rodzaju.
If you remember in the fall, what happens is the serpent comes to Eve, tempts Eve, she eats the fruit and then gives the fruit to her husband.
Jeśli pamiętacie, w czasie upadku wąż przychodzi do Ewy i kusi ją, a ona zjada owoc, po czym daje go swojemu mężowi.
God comes and catches up with it.
Bóg przychodzi i zatrzymuje się przy Adamie.
Adam, where are you?
Gdzie jesteś?
Adam was hiding. He was scared.
Adam ukrywał się, był przerażony. Dlaczego się boisz?
Why are you scared? Because I was naked.
Jestem nagi. Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
Who told you you was naked? You've been naked a long time.
Od dawna byłeś nagi.
Didn't know you was naked. Ate from that tree, didn't you?
Nie wiedziałeś, że jesteś nagi. To drzewo, prawda?
Passed the buck, didn't he? God, it was that woman that you gave me.
Zapodał ci robaka, prawda?
I want you to understand something here.
Boże, to przez tą kobietę, którą mi dałeś.
I want you to understand what happened in the fall.
Chcę, abyście coś zrozumieli. Chcę, żebyście zrozumieli, co się stało przy upadku.
What happened in the fall was about order.
To, co wydarzyło się w czasie upadku, dotyczyło porządku.
In Romans chapter 5 and verse 12, Paul says, through one man, sin entered the world, and death through sin.
W liście do Rzymian, rozdział 5, werset 12, Paweł mówi, tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć.
Notice he didn't say through one couple. The New Testament talks about sin coming into the world through Adam and Adam alone.
Zauważmy, że nie powiedział, że przez jedną parę. Nowy Testament mówi o grzechu, który przyszedł na świat przez Adama i tylko przez Adama.
Why?
Dlaczego?
Because he had headship.
Ponieważ to on był głową.
You know, the problem with the fall was a problem of order.
Problem z upadkiem był związany z porządkiem.
Here's the order before the fall.
Oto porządek przed upadkiem.
God creates man, and he gives the man the woman.
Bóg stwarza mężczyznę i daje mu kobietę, a mężczyzna i kobieta mają mieć władzę i panować nad zwierzętami.
And the man and the woman are to have authority and dominion over the beasts. God, man, woman, everything that they have dominion over.
Bóg, mężczyzna, kobieta. Wszystko, nad czym mają panować.
What happens in the fall?
Co się dzieje w czasie upadku?
The beast deceives the woman, thus exercising dominion over her.
Bestia zwodzi kobietę i w ten sposób przejmuje nad nią władzę.
The woman tempts the man, thus exercising dominion over him.
Kobieta kusi mężczyznę i w ten sposób obejmuje nad nim władzę.
And the man eats in order that he might be like God.
A mężczyzna spożywa owoc, aby być jak Bóg.
They flip the order upside down.
Odwracają porządek do góry nogami. Na tym polega upadek i chodzi w nim o porządek.
That's the fall. It's about order.
The culture may be putting more and more pressure upon Christians and churches to allow women to preach and be pastors.
Kultura może wywierać coraz większą presję na chrześcijan i kościoły, aby pozwoliły kobietom głosić kazania i być pastorami.
But as Christians, our responsibility is to what Scripture clearly teaches, not what the culture wants.
Ale jako chrześcijanie jesteśmy odpowiedzialni za to, czego wyraźnie naucza Pismo Święte, a nie za to, czego chce kultura.
And quite frankly, feminism has gained a foothold in many evangelical churches.
Szczerze mówiąc, feminizm zadomowił się w wielu kościołach ewangelickich.
And in much of, no, I
Do you think that's a good thing?
Czy uważasz, że to dobra rzecz?
don't, not at all.
Nie, wcale tak nie
Why not?
Well, because we're about the gospel.
uważam. Dlaczego? Ponieważ chodzi nam o Ewangelię.
The culture doesn't dictate truth.
Kultura nie dyktuje prawdy, to Ewangelia dyktuje prawdę.
The gospel dictates truth. My job is not to be a political pundit or political activist.
Moim zadaniem nie jest zastanawianie się nad polityką ani działalność polityczną, ale bycie pastorem i głoszenie prawdy Ewangelii tak jasno, jak to tylko możliwe.
My job is to be a pastor and proclaim the truth of the gospel as clearly as I possibly can.
Some argue that there are numerous women leaders in Scripture, such as Deborah in the Old Testament.
Niektórzy twierdzą, że w Piśmie Świętym jest wiele kobiet przywódców, takich jak Debora ze Starego Testamentu.
Well, wait a minute. What about the Old Testament and the prophet Deborah?
Chwileczkę, co ze Starym Testamentem i prorokinią Deborą?
I mean, she was a political leader.
Była przywódczynią polityczną, żoną, matką, jedną z największych autorytetów w Księdze Sędziów.
She was a wife. She was a mother. She was one of the biggest forces in the book of Judges.
Czyż to nie jest właśnie Ewangelia?
So that's the gospel right there.
However, just because something happened in the Bible does not necessarily mean it was normative or good.
Jednak to, że coś wydarzyło się w Biblii, nie musi oznaczać, że było to normą czy dobrem.
And in fact, Scripture itself makes an important comment about what it means that women are leading men.
W rzeczywistości Pismo Święte samo w sobie zawiera ważną uwagę na temat tego, co to znaczy, że kobiety przewodzą mężczyznom.
She certainly was.
Z pewnością tak było, ale fakt, że coś takiego się wydarzyło, nie oznacza, że to jest normą dla Kościoła.
And the fact that something happened doesn't mean that it's normative for the church. In Isaiah chapter 3, for example, one of the signs that a culture is under judgment is that women are in leadership in their nations.
Na przykład w trzecim rozdziale Księgi Izajasza jednym ze znaków, że dana kultura znajduje się pod sądem, jest to, że kobiety pełnią funkcje przywódcze w swoich narodach.
So Deborah was actually a sign that things were very bad in Israel, not a norm for the church.
Debora była więc znakiem, że w Izraelu działo się bardzo źle, a nie normą dla Kościoła.
There are many bad arguments against the concepts of headship and submission.
Istnieje wiele niewłaściwych argumentów przeciwko koncepcji zwierzchnictwa i uległości.
Some try to twist the clear meaning of Ephesians 5, which we just covered.
Niektórzy próbują przekręcić jasne znaczenie listu do Efezjan, rozdział 5, o którym właśnie mówiliśmy.
But I think we also need to look at Ephesians 5, which describes, it's saying that husbands are to lay down their lives for their wives, just as Jesus Christ laid down his life for the church.
Myślę jednak, że trzeba też spojrzeć na list do Efezjan, rozdział 5, który mówi, że mężowie mają oddać życie za żony, tak jak Jezus Chrystus oddał swoje życie za Kościół.
When you see Margaret Feinberg use Ephesians chapter 5, which clearly says that a husband is the head of the wife, in order to justify somehow with this sleight of hand that Palin's husband is laying down his life by allowing her to do that.
Kiedy widzimy, jak Margaret Feinberg używa 5 rozdziału listu do Efezjan, który wyraźnie mówi, że mąż jest głową żony, aby w ten sposób uzasadnić, że mąż Palin oddaje swoje życie, pozwalając jej na bycie kandydatem na wiceprezydenta.
Number one, she's playing fast and loose with the text.
To po pierwsze szybko i luźno obchodzi się z tekstem pisma, a po drugie ignoruje fakt, że odpowiedzialność Palin jako żony i matki jest regulowana przez Pismo Święte, a nie przez to, czy uważamy to za postępowe w naszej kulturze.
And secondly, she is also ignoring the fact that Palin's responsibility as a wife and mother is governed by Scripture, not by whether we feel it's progressive in our culture.
It's becoming more and more common today for churches to compromise concerning the roles of men and women to appear more acceptable to the culture.
W dzisiejszych czasach coraz częściej zdarza się, że kościoły idą na kompromis w kwestii ról mężczyzn i kobiet, aby wydawać się bardziej akceptowalnymi przez kulturę.
Voddie, I believe that's a narrow interpretation and a boxy interpretation of the text, as well as the role of women, who in today's working families, many families in the United States need both the man and the wife in order to work outside of the home, in order to support the family, and to put that kind of burden on the family whereby a woman must stay at home, I just don't think that translates into many working class families today.
Uważam, że jest to zawężona i pudełkowa interpretacja tekstu, a także roli kobiet w dzisiejszych rodzinach pracowniczych. Wiele rodzin w Stanach Zjednoczonych potrzebuje, aby zarówno mężczyzna, jak i kobieta pracowali poza domem, aby utrzymać rodzinę, a nakładanie na rodzinę takiego ciężaru, że kobieta musi zostać w domu, nie sądzę, by przekładało się to na wiele dzisiejszych rodzin pracowniczych.
However, it's important for Christians to stand firm concerning what God has revealed about His design for men and women because, as we've said, this design is an illustration of the gospel, the relationship between Christ and the church.
Ważne jest jednak, aby chrześcijanie nie ustępowali w kwestii tego, co Bóg objawił na temat swojego planu dla mężczyzn i kobiet, ponieważ, jak już powiedzieliśmy, plan ten jest ilustracją Ewangelii, czyli relacji między Chrystusem a Kościołem.
You know, my job is not to translate into working class families.
Moim zadaniem nie jest tłumaczenie rodzin z klasy pracowniczej.
My job is to be honest with the text.
Moim zadaniem jest bycie uczciwym wobec tekstu, a tekst mówi o tym w rozdziale 2, w wersecie 5 listu do Tytusa.
And the text says in Titus chapter 2 and verse 5, a woman is to be the keeper of her home.
Kobieta ma być opiekunką naszego domu.
Now, I will not violate the teaching of the text in order to somehow sound more appropriate for the culture.
Nie będę łamał nauczania tekstu, aby brzmieć bardziej stosownie do kultury.
I am a herald of the truth of the gospel, and my job is to teach the gospel according to what the authors have said, not according to what I think the culture wants To hear.
Jestem zwiastunem prawdy Ewangelii i moim zadaniem jest nauczanie Ewangelii zgodnie z tym, co powiedzieli jej autorzy, a nie zgodnie z tym, co ja myślę, że chce usłyszeć kultura.
Some women argue that God gave them a gift for preaching to men in church, so God called them to this kind of ministry.
Niektóre kobiety twierdzą, że Bóg dał im dar głoszenia kazań mężczyznom w kościele, a więc powołał je do tego rodzaju posługi.
That. I mean, I was just so caught up in what I felt like God was telling me to do, and it was being successful.
Byłam tak pochłonięta tym, co wydawało mi się, że Bóg każe mi robić, i odniosłam sukces.
I never called myself into ministry.
Nigdy sama nie powołałam się na służbę, ale to Bóg powołał mnie, gdy miałam 18 lat, do głoszenia Ewangelii.
God called me when I was 18 years old to preach the gospel.
However, if Scripture is clear concerning the roles of men and women, then the reality is that God has not in fact called any women to preach to men in church.
Jeśli jednak Pismo Święte jasno określa rolę mężczyzn i kobiet, to w rzeczywistości Bóg nie powołał żadnej kobiety do głoszenia w kościele kazań mężczyznom. A co jeśli dana osoba czuje, że ma do tego dar?
Well, what if a person feels like they have gifts to do that? No one gets to do everything they feel like they're gifted at.
Nikt nie może robić wszystkiego, do czego czuje się uzdolniony.
No one does.
Nikt nie może. A co jeśli mężczyzna, który ma kilka żon, czuje, że ma talent do bycia pastorem?
What if a man who has several wives feels like he's gifted to be a pastor? The Bible says he must be the husband of one wife, right?
Biblia mówi, że musi być mężem jednej żony, prawda?
So just because you feel like you're gifted to do something, that doesn't give you the right to overthrow biblical qualifications.
Więc to, że czujesz się uzdolniony do robienia czegoś, nie daje ci prawa do obalania biblijnych kwalifikacji.
Churches that allow women to preach and be pastors are, at best, committing a serious error that is contrary to what God has clearly revealed, and at worst, in direct rebellion.
Kościoły, które pozwalają kobietom głosić kazania i być pastorami, w najlepszym przypadku popełniają poważny błąd, który jest sprzeczny z tym, co Bóg wyraźnie objawił, a w najgorszym bezpośrednio buntują się przeciwko Bogu Biblii.